Oglądaliście Grę o Tron? Przyznam, że ja dałem się wciągnąć w ten serial i generalnie żałuję, bo o ile początek był znakomity, to dwa ostatnie sezony mocno mnie rozczarowały. Ale życie pisze zdecydowanie lepsze scenariusze i nie trzeba uciekać się do fikcyjnego Westeros, by trafić w wir intryg, walk o władzę, opowieści o dzielnych rycerzach i nikczemnych spiskowcach. Zapraszam Was dziś w sam środek naszej polskiej gry o Tron. Jaki udział miał w niej nasz dzisiejszy bohater? O co chodzi z przydomkiem Probus i czy można go nazwać Edem Sheeranem na tronie? To jest podcast Oblicza Historii, a ja nazywam się Mateusz Żurek. Zapraszam Was już dziś na opowieść o księciu Henryku czwartym Prawym. No, może nie do końca prawym. Dlaczego wspomniałem o Grze o Tron? Bo uwierzcie mi, żadna kampania wyborcza w Polsce, żadna nowożytna elekcja nie miały w sobie nawet cienia z tych zawiłości, które były właśnie w czasie rozbicia dzielnicowego. Oczywiście nie czas to i nie miejsce, by opisywać całą tę historię, ale chociaż w telegraficznym skrócie nakreślę, skąd na dziejowej scenie wziął się nasz dzisiejszy bohater. Jak wiemy, umierający Bolesław Krzywousty podzielił swój kraj między synów. Najstarszy, Władysław, otrzymał Śląsk oraz dzielnicę senioralną, czyli Małopolskę z Krakowem, część Wielkopolski i Kujaw oraz zwierzchność nad Pomorzem. Młodsi bracia jednak postarali się o to, by Władysław przeszedł do historii jako wygnaniec, ale jego potomkowie władzę na Śląsku utrzymali. Rozbicie dzielnicowe jednym książętom było na rękę, no, hymnem tych czasów mogłaby być piosenka Mój jest ten kawałek podłogi, ale co bardziej ambitni władcy myśleli o zjednoczeniu jak największych terenów pod swoimi rządami. Już pradziad naszego księcia, czyli Henryk Brodaty, władając bogatym i silnym Śląskiem, dał podwaliny pod marzenia o zjednoczeniu całego kraju. Gdy wydawało się, że jego syn, Henryk Pobożny, pójdzie o krok dalej, wówczas na kraj spadł najazd Tatarów. Henryk Pobożny zginął pod Legnicą w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku, a w zniszczonej po najeździe dzielnicy władzę przejęli jego synowie. Najważniejsi dla naszej historii będą Bolesław Rogatka i Henryk Biały. Oni podzielili między siebie ziemię ojca, resztę braci wysłali do stanu duchownego, tak w największym skrócie. Pierwszy z nich, czyli Rogatka, osiadł w Legnicy, a Henryk Biały we Wrocławiu. I właśnie jedynym synem Henryka Białego jest Henryk Prawy. Urodził się on, powiedzmy, że podczas podróży jego matki, księżnej Judyty, do Jawora. No dobrze, ale gdzie data, gdzie dzień, miesiąc, rok? Najwidoczniej, zresztą nie pierwszy raz, średniowieczne kroniki uznały zapisanie tak ważnej rzeczy za nic nie wartą błahostkę. Ale możemy przypuszczać, że stało się to w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym lub pięćdziesiątym ósmym. Po śmierci ojca w tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym roku młodym Henrykiem zajmie się jego stryj, Władysław, biskup Salzburga. Chcąc jak najlepiej dla młodego bratanka, przywozi go do miasta, które w owym czasie stanowi jedno z najważniejszych centrów kultury i polityki w Europie, do Pragi.
Władał tam wówczas jeden z najpotężniejszych monarchów dy- z dynastii Przemyślidów, czyli Przemysł drugi Ottokar, człowiek ambitny, a zarazem skonfliktowany z innymi panami w Rzeszy Niemieckiej. Nie wiemy, co dostrzegł w młodym księciu ze Śląska, ale traktował go jak syna, zapewnił możliwość nie tylko gruntownej edukacji, ale również rozwoju własnego talentu. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ Henryk Prawy znany był nie tylko jako władca, ale także jako swego rodzaju celebryta. I nie, nie przesadzam. Jeden z największych zbiorów niemieckiej poezji średniowiecznej wymienia go jako słynnego Minnesingera, czyli twórcę i wykonawcę miłosnej poezji śpiewanej, szalenie popularnej w trzynastowiecznych kręgach dworskich. Zresztą sami posłuchajcie próbki możliwości Henryka w przekładzie na język polski. Żalę się tobie, maju pieszczony, tobie rozkoszne lato się żalę. Żalę się tobie, łąko kwitnąca i tobie, koniczynko dobrze wieszcząca. Żalę się tobie, lesie zielony i tobie, słonko, tobie, Wenero się żalę, bo moje serce udręczone stale, taki ból srogi miłość zadaje. Przyznam szczerze, że gdy wyobrażam sobie, jak książę Henryk chwyta za lutnię czy inny instrument, a następnie w otoczeniu innych władców, rycerzy, dam dworu zaczyna śpiewać, to robi to na mnie spore wrażenie, taki Ed Sheeran do swoich czasów, przyznajcie sami. Zapewne wiersz ów powstał w języku niemieckim, gdyż on był podstawowym narzeczem Minnesingerów, a w dodatku żywioł niemiecki silnie oddziaływał na ówczesne ziemie czeskie i śląskie. Niemniej nie samą poezją żyła ówczesna Europa. Jak wspomniałem wcześniej, Przemysł Ottokar myśli o walkach z panami w Rzeszy, a jego sojusznik, nasz Henryk, już uznany za dojrzałego, wraca do Wrocławia. Współpraca obu panów układa się zgodnie, choć przytrafiają im się niepowodzenia. W tysiąc dwieście siedemdziesiątym trzecim roku panowie niemieccy na króla wybrali może i słabego, ale jak się później okaże bardzo zdolnego Rudolfa Habsburga, zamiast właśnie potężnego Przemysła. Wielka wojna wisiała w powietrzu. Tymczasem Henryk Prawy po latach nauki w Pradze starał się rozwijać gospodarczo swoje księstwo. Lokował nowe miasta, sprowadzał kolonistów, głównie z Niemiec, by ci zasiedlali nowe tereny. Stan skarbca poprawiał się, a to zawsze przecież wywołuje zazdrość u sąsiadów. Pamiętacie, jak mówiłem o podziale Śląska po bitwie pod Legnicą? Otóż stryj naszego bohatera, Bolesław Rogatka, swoją drogą niezłe indywiduum i zapewne i o nim kiedyś nagram odcinek, bo uwierzcie, jego przydomek mówi o jego charakterze bardzo wiele, naciska na Henryka, by ten oddał mu jedną trzecią swoich ziem, które niby należą mu się w spadku po bracie. Henryk ufny tak w swoje siły, jak i w pomoc Przemysła drugiego Ottokara z Czech oczywiście odmawia. Co więc zrobił Rogatka? Otóż w lutym tysiąc dwieście siedemdziesiątego siódmego roku porwał bratanka, gdy ten przebywał sobie spokojnie w Jelczu. Ale że akcja zawsze musi wywołać reakcję, więc kto żyw zaczął opowiadać się po jednej ze stron. Rogatkę wsparli książę wielkopolski Bolesław Pobożny i władca Brandenburgii Otto Długi.
Pierwszy liczył na uszczknięcie jakichś ziem, a drugi po prostu na kasę. Po stronie uwięzionego Henryka opowiedzieli się późniejszy król Przemysł drugi i Henryk Głogowczyk. I ten spór przeradza się w wojnę. Doszło do bitwy, tutaj proszę się nie śmiać, do bitwy pod Stolcem, gdzie pomimo początkowych sukcesów ekipa ratunkowa poniosła klęskę, a jej przywódcy podzielili los tego, którego mieli ratować i sami trafili do niewoli rogatki. Wówczas ofensywę, co prawda jedynie dyplomatyczną, rozpoczął król czeski, doprowadzając do uwolnienia całej trójki. Oczywiście nic za darmo. Rogatka otrzymał jedną szóstą ziem Henryka Prawego, a i jego sojusznicy co nieco na tym skorzystali. Kolejny cios na Henryka spada już rok później. Wojna w Rzeszy wisiała w powietrzu, tak jak mówiłem, ale doszło wówczas do prawdziwej eskalacji zbrojnej. W jednej z największych i najważniejszych bitew średniowiecza pod Suchymi Krutami starły się ze sobą wojska niemiecko-węgierskie pod takim ogólnym dowództwem króla Rudolfa Habsburga i czeskie wsparte posiłkami z Polski. W bitwie zginął Przemysł drugi Ottokar, a narodziła się potęga dynastii Habsburgów. Henryk Prawy co prawda nie brał udziału w bitwie, ale tuż po uzyskaniu informacji o jej rezultacie ruszył do Pragi, by walczyć o możliwość zostania regentem i opiekunem młodego króla Wacława drugiego. Tego samego, który później sam zasiądzie na tronie polskim. Regentem został jednak Otto Długi z Brandenburgii, ale Henryk wykazał na tyle talentów dyplomatycznych, by zaskarbić sobie poparcie zwycięskiego Rudolfa Habsburga, choćby za cenę hołdu lennego. O jakie poparcie chodzi? Otóż wychowany w Pradze Henryk musiał dostrzegać różnice pomiędzy potężnymi wówczas Czechami władanymi przez jednego monarchę, a rozbitą na dzielnicę Polską, gdzie nawet objęcie władzy w Krakowie nie dawało nic więcej niż tylko prestiż. Jego celem było więc nie tylko bycie tytularnym księciem zwierzchnim, ale po prostu królem Polski, o czym zaczyna się coraz częściej mówić otwarcie na dworach. Henryk zaczął więc działać intensywniej i tu dochodzimy do momentu, gdzie należy się zatrzymać nad kwestią jego przydomka. Otóż nazywa się go Prawym, ze względu na to, jak mówili o nim ludzie mu współcześni. Jawił im się jako elegancki rycerz, odbierający nagrody na turniejach, zdolny minnesänger, słowem wzór trzynastowiecznego księcia. Niemcy mówili o nim der milde Fürst, łagodny książę. Czy jednak tak było w rzeczywistości? Jak zobaczycie za chwilę, nie do końca. I tutaj mała dygresja. Na pewno nieraz spotkaliście się z przydomkiem Henryka czwartego Probus. Nie, nie chodzi o to, że był zwolennikiem kołowego transportu publicznego, taki suchar, przepraszam. Probus to łacińskie określenie mniej więcej mogące być tłumaczone jako prawy. Dlaczego więc ja nie używam tego przydomku? Z uwagi na pewną systematykę. Generalnie spolszczamy nazwiska i przydomki władców u nas panujących. Nikt na Ludwika Węgierskiego nie powie Nagy Lajos, notabene to znaczy Ludwik Wielki, a my nazywamy go Ludwikiem Węgierskim właśnie, czy Henri de Valois, mówimy po prostu Henryk Walezy. To samo z Piastami. Gdyby zachować ich łacińskie przydomki, Kazimierz Odnowiciel stałby się Kazimierzem Restauratorem, a na Leszka Czarnego mówilibyśmy Leszek Niger. Wróćmy jednak do naszej gry o tron.
Po łupieszczym w gruncie rzeczy najeździe następców znanego nam już Bolesława Rogatki z Legnicy, wspartymi wojskami z Brandenburgii, Henryk powiedział basta i zorganizował zjazd okolicznych książąt w Baryczy w lutym tysiąc dwieście osiemdziesiątego pierwszego roku. Przyjechali sąsiedzi, Przemysł drugi, Henrykowie Legnicki i Głogowski. Zamiast rozmów czekała ich jednak niewola. Tak, dobrze słyszycie, wielce prawy Henryk Prawy bynajmniej takim się nie okazał. W zamian za uwolnienie Przemysł oddał mu ziemię wieluńską, a obaj Henrykowie zostali jego wasalami. Kolejnym przykładem nieprawości naszego dzisiejszego bohatera jest jego podejście do małżeństwa. Niech was nie zwiodą jego romantyczne, poetyckie wyczyny. I w tym zakresie był to twardy gracz, dla którego celu uświęcał środki. Najpóźniej w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku, ach te średniowieczne kroniki, zero dokładności, zawarł on związek małżeński z córką Władysława z Opola. Jaki był cel tego małżeństwa? Oczywiście polityka. Księstwo opolskie leżało przecież pomiędzy Wrocławiem a Krakowem, o który tak bardzo zabiegał Henryk. Mimo wszystko po kilku latach zwyczajnie oddalił żonę, biorąc sobie inną, Matyldę, córkę swojego dotychczasowego przeciwnika Ottona Długiego. Co ciekawe, z żadną z tych żon nie doczekał się potomstwa. Do tego dodać należy potężny i głośny wówczas konflikt z biskupem wrocławskim Tomaszem. Spór, a jakże o ziemię, nic nowego w średniowieczu, przerodził się od dochodzenia swych praw przed papieżem i sądami po zwyczajną wojnę. Henryk w należącej do biskupa Nysie zrobił sobie oczywiście nie za swoje wielki turniej rycerski, a biskup obłożył go za to klątwą kościelną. Nie miała ona co prawda aż takiej mocy jak w czasach cesarsko-papieskiego sporu o inwestyturę, ale zawsze było to pewne narzędzie do walki politycznej. Cóż z tego, skoro pomimo prób załagodzenia sprawy Henryk najpierw zmusił biskupa do ucieczki do Raciborza, a następnie w tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym roku obległ go w tym mieście. Biskup skapitulował, choć nie do końca. Co prawda politycznym zwycięzcą okazał się Henryk, jednak publicznie przyznał się do swojego grzesznego zachowania, de facto przepraszając biskupa. Bardziej niż słowa musiał jednak załagodzić ten spór nadania ziemskie, które otrzymał wrocławski metropolita. No dobrze, ale czymże byłaby gra o tron bez wyprawy na stolicę? I taka miała miejsce tym razem. W tysiąc dwieście osiemdziesiątym ósmym bezpotomnie umiera dzierżący władzę w Krakowie Leszek Czarny. Swoją drogą znakomity wódz, a przy tym niestety impotent. Gdyby w średniowieczu istniały portale typu Pudelek, to tygodniami rozpisywałoby się o tym, jak jego żona publicznie wykrzyczała na całe miasto o problemach męża. No ale przeciwko Henrykowi Prawemu wystąpił wówczas Bolesław drugi Płocki, wspierany przez Władysława Łokietka i kilku braci pierwszej żony naszego bohatera, słusznie obrażonych za porzucenie jej. Wojna toczy się ze zmiennym szczęściem. Co prawda wojska mazowieckie pokonują Ślązaków pod Siewierzem, ale Kraków pozostaje niezdobyty. Wówczas dochodzi do kilku zwrotów akcji tak dziwnych, że gdybyśmy oglądali jakiś serial, to uznalibyśmy, że takie udziwnienie scenariusza no po prostu Co, co scenarzyści brali? Co oni musieli wymyślić takiego dziwnego tylko po to, żeby jakoś przedłużyć całą fabułę? Otóż Bolesław drugi Płocki po uzyskaniu przewagi nagle ni z tego nizowego rezygnuje z walk o Kraków, zostawiając całą sprawę Łokietkowi. Ten co prawda zajmuje miasto, ale na krótko. Henryk Prawy z całym wojskiem rusza na stolicę, tym razem własną osobą, a Łokietka od niewoli, a być może i śmierci ratują Franciszkanie, którzy małego księcia po prostu spuszczają za mur w koszu, żeby ten mógł uciec. Henryk wjechał do Krakowa. Wydawać by się mogło, że jest zwycięzcą, że korona królewska jest tuż, tuż. Niestety, los pisze przewrotne scenariusze, a gwiazdy rocka, wróć, raczej gwiazdy Minnesingu, umierają młodo. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego roku, będący u szczytu ambicji politycznych, Henryk Prawy umiera, najprawdopodobniej na skutek otrucia. Kto mógł jednak stać za tą zbrodnią? Oczywiście miał wielu politycznych przeciwników, ale istnieje również teoria, że winowajcą mógł być wysłany przez Henryka do Rzymu prawnik. Miał on, tak, to dobre słowo, już mówię dlaczego, załatwić naszemu bohaterowi prawo do koronacji. Wiadomo, że nie ma nic za darmo, jednak chytry wysłannik przywłaszczył sobie część książęcego złota, a papieżowi wręczył fałszywe. Gdy sprawa się wydała, przerażony książęcą zemstą wykorzystał kogoś z otoczenia władcy, by ten podsuwał mu truciznę. Czy tak było naprawdę? Tego do końca nie wiemy i zapewne się nigdy nie dowiemy, gdyż ciało Henryka Prawego zaginęło podczas drugiej wojny światowej, gdy niemieccy uczeni chcieli je przebadać pod kątem jego niemieckości. Mało powiedziane, w latach trzydziestych dwudziestego wieku w niemieckim wówczas Wrocławiu miał stać pomnik przedstawiający Henryka. Zarzut tego zniemczenia często pojawiał się i u polskich historyków. Fakt, Henryk otaczał się Niemcami, ale z drugiej strony niemiecka kultura dworska i polityczna była wówczas bardzo silna w całej Europie. A poza tym wiek trzynasty to był czas, kiedy narodowość jako taka była w powijakach, o wiele bardziej liczyły się kwestie religijne i zależność feudalna i na kwestie pochodzenia, czy ewentualnie kwestie tego, czy ktoś jest Polakiem, Niemcem, Ślązakiem, Czechem, no to nie było w tych czasach aż tak istotne. A jakim człowiekiem był nasz dzisiejszy bohater? Wspominałem już o jego zamiłowaniu do szeroko pojętej rycerskości, sławiono go, że pół księstwa by dał za dobrą poezję. Dobry gospodarz swoich ziem, polityk o ambicjach przekraczających ciasne dzielnicowe horyzonty. Z drugiej zaś strony facet naprawdę twardo stąpający po ziemi, nie cofający się przed niczym. Nie wiem, czy słyszał kiedykolwiek o nim Machiavelli, ale na pewno kilka razy by się uśmiechnął z uznaniem dla metod księcia Henryka. Co prawda polską grę o tron finalnie wygrał Władysław Łokietek, ale nie należy zapominać o tym, że mocne podwaliny pod ideę zjednoczenia dał właśnie Henryk Prawy. Podobno na łożu śmierci nakazał sporządzić testament, gdzie poza nadaniami dla swojego byłego przeciwnika, biskupa Tomasza, podzielił swoje ziemię między dwóch najbliższych sojuszników. Przemysł drugi dostał Małopolskę, w której ostatecznie się nie utrzymał, a Henryk Głogowczyk Księstwo Wrocławskie.
Nie był to jednak taki podział typowo dzielnicowy. Gdyby któryś z nich zmarł bezpotomnie, jego ziemię miał otrzymać drugi. Gdyby ten dokument rzeczywiście istniał, świadczyłoby to o tym, że Henryk Prawy myślał o Polsce jako jednym państwie, a nie zbiorze dzielnic. Zatem, że myśl zjednoczeniowa była dla niego kluczowa, nawet pomimo własnej osobistej porażki. Dajcie znać w komentarzach, jak wy oceniacie Henryka Prawego, zostawcie łapkę w górę, jeśli odcinek wam się podobał. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu Oblicza Historii.